Boże, Ty, który stworzyłeś mnie bez granic, pomóż mi zobaczyć prawdę o sobie. Pokaż mi, że to, co nazywam niemożliwym, jest tylko cieniem moich dawnych przekonań. Rozświetl światłem Twojej mądrości wszystkie miejsca, w których jeszcze wątpię. Rozbij iluzje, które więżą mój potencjał. Niech każda trudność stanie się drogą, a każdy lęk przypomnieniem, że jestem zdolny przekroczyć to, co mnie ogranicza. Daj mi odwagę działać pomimo wątpliwości. Daj mi wiarę, która przekształca rzeczywistość. Uczyń moje życie świadectwem Twojej mocy, która żyje we mnie od zawsze. Niech świat wokół mnie dostosowuje się do światła, które we mnie rozpalasz. Niech każda decyzja prowadzi mnie do pełni mojego przeznaczenia. Amen. O Jezu, przez niepokalane serce Maryi, ofiaruję Ci moje modlitwy, dzieła, radości i cierpienia tego dnia we wszystkich intencjach Twojego Najświętszego Serca w jedności z Najświętszą Ofiarą Mszy Świętej na całym świecie, o zbawienie dusz, zadośćuczynienie za grzechy, zjednoczenie wszystkich chrześcijan, a w szczególności w intencjach Ojca Świętego. Amen. Matko nieustającej pomocy, dziś doświadczamy wielu trudności. Twój obraz mówi nam bardzo wiele o Tobie. On przypomina nam, że docierasz do wszystkich i pomagasz tym, którzy znajdują się w potrzebie. Pomóż nam zrozumieć, że nasze życie należy do innych tak samo, jak należy do nas. Maryjo, bądź nam wzorem chrześcijańskiej miłości. Wiemy, że nie możemy uleczyć każdej choroby, czy też rozwiązać każdego problemu, ale z Bożą łaską chcemy czynić to, co możemy. Obyśmy dla świata byli prawdziwymi świadkami tego, że miłość wzajemna ma dla nas rzeczywiste znaczenie. Matko nieustającej pomocy, niech nasze codzienne działanie objawia, że Ty jesteś dla nas przykładem. Klątwy, uroki, złe spojrzenia, to wszystko istnieje. Są okultyści, czarownicy, którzy wykonują rytuały, ale kiedy jesteś świadomy, jestem dzieckiem Boga, jestem z Nim jednością. Wtedy jesteś w zupełnie innej energii. I gdy ktoś rzuca na ciebie klątwę, czary czy inne złe intencje, to wszystko wraca z powrotem. A ten, kto próbuje rzucić na ciebie czar, minimum zachoruje. Znam przypadki, gdzie dwie osoby. No cóż, człowiek może nawet umrzeć. Bo to zło, które on czyni, wyobraź sobie. W Biblii jest napisane, kto dotyka was, dotyka źrenicy mojego oka. W nowoczesnym tłumaczeniu, kto was dotyka, jakby brudną ręką dotykał Boga w oko i zostanie bez ręki. To oznacza ogromną duchową wrażliwość i ochronę. Ten, kto dotyka ciebie, dotyka samego Boga. Nie tylko, że nic ci się nie stanie, ale taka osoba dostaje natychmiastową odpowiedź, często w postaci ciężkiej choroby. Dziś wybieram aktywnie komunikować się z moim aniołem stróżem i aniołem przewodnikiem oraz słuchać ich rad. Dziś wyraźnie rozpoznaję, czego pragnie moje serce i co sprawia mu radość. I kieruję się tym. Dziś wybieram poświęcać czas i uwagę tylko tym ludziom, myślom i działaniom, które są dla mnie ciekawe i przyjemne.
Dziś zamierzam powiększać swój osobisty kapitał radości i energii. Dziś mam świeże pragnienia i marzenia. To one z pasją pociągają mnie naprzód, dając energię do odnowy każdej komórki mojego ciała. Dziś Stwórca i moi duchowi przewodnicy otwierają przede mną wiedzę nowej ery, a ja staję się bardziej świadomy i kochający. Dziś nie potrzebuję ludzkiej aprobaty, pochwały ani akceptacji, by czuć się dobrze. Wystarczy mi, że Stwórca i Wszechświat mnie kochają i przyjmują takiego, jaki jestem. Każdej nocy przed snem wypowiadaj te trzy potężne modlitwy, niezależnie od twojej religii. Te modlitwy zostały nam przekazane przez Paramahansa Yoganandę, Louise Hay i Josepha Murphy'ego. Są po to, by nastroić twoją podświadomość na obfitość, energię wszechświata i by w czasie snu tworzyły cuda w twoim wnętrzu. Jestem dzieckiem Boga. Jego moc przenika każdą komórkę mojego ciała. Jestem taki, jakim On mnie stworzył. Doskonały, pełny i ukończony. Kocham siebie i akceptuję w pełni. Jestem w procesie pozytywnych zmian. Jestem bezpieczny. Jestem całością. Jestem doskonały. Jestem silny, potężny, kochający, harmonijny i szczęśliwy. Zawsze jestem bosko prowadzony na wszystkich moich ścieżkach. Możesz odczytywać je z serca każdego wieczoru. Niech staną się twoim rytuałem uzdrawiającej mocy i duchowej jedności. Modlitwa o miłość do Boga. Boże mój Stwórco i Ojcze, pragnę kochać Cię coraz głębiej, prawdziwiej, całym swoim sercem. Ty jesteś źródłem miłości. Ty jesteś samą miłością. Dziękuję Ci za każdą chwilę, w której mogę Cię poznawać, za każde doświadczenie, które przybliża mnie do Ciebie. Wlej w moje serce ogień miłości, czystej, pokornej i wiernej. Spraw, abym umiał kochać Cię ponad wszystko. Ponad lęk, ponad pragnienia, ponad ego. Pokaż mi, jak kochać Ciebie czynem, słowem, myślą i ciszą. Pomóż mi ufać Ci zawsze, nawet gdy nie rozumiem Twoich dróg. Napełnij mnie światłem, które od Ciebie pochodzi, abym sam stawał się światłem dla innych. Panie, niech moja miłość do Ciebie nie będzie chwilowym uczuciem, ale żywą obecnością w każdej części mojego życia. Bądź moją siłą, moim pokojem, moim celem, bo tylko z Tobą serce naprawdę żyje. Amen. Modlitwa o prawdziwą miłość. Panie Boże, Ty jesteś źródłem wszelkiej miłości. Ucz mnie kochać prawdziwie, sercem czystym, wiernym i pokornym. Oddaję Ci moje pragnienie bycia kochanym i kochania w prawdzie. Prowadź mnie drogą cierpliwości, wyrozumiałości i szacunku. Uchroń mnie przed iluzją, przed miłością powierzchowną i egoistyczną. Daj mi odwagę czekać na tę osobę, którą Ty dla mnie przygotowałeś. Niech moja miłość będzie odbiciem Twojej, bezwarunkowej i trwałej. Jeśli już spotkałem tę osobę, pobłogosław naszą relację. Jeśli jeszcze nie, przygotuj moje serce i serce tej drugiej osoby. Panie, Ty wiesz, co dla mnie najlepsze. Zawierzam Ci swoje serce, swoją przyszłość i swoje uczucia. Niech się stanie Twoja wola. Amen. Wdzięczność dla aniołów. Zamknij oczy. Weź głęboki wdech i spokojny wydech. Poczuj obecność światła wokół siebie. To światło to miłość.
i obecność Twoich aniołów. Aniołowie światła, moi opiekunowie. Z głębi serca dziękuję Wam za to, że jesteście przy mnie. Dziękuję za każdy szept intuicji, za każde ostrzeżenie, za każdą ochronę. Dziękuję za to, że prowadzicie mnie przez życie z miłością i mądrością. Dziękuję za siłę w chwilach słabości, za nadzieję, gdy ogarnia mnie zwątpienie, za światło, gdy wokół jest ciemno. Dziękuję za to, że nigdy nie jestem sam, za to, że otaczacie mnie czułą opieką, nawet wtedy, gdy tego nie dostrzegam. Dziękuję za znaki, sny, inspiracje, które kierują mnie na właściwą drogę. Za waszą cierpliwość, łagodność i bezwarunkową miłość. Dziękuję za to, że jesteście. Zawsze cicho, wiernie. Niech moja wdzięczność będzie światłem, które do was wraca. Z miłością, z ufnością, z serca. Amen. Modlitwa, którą dziś omówimy, to modlitwa wdzięczności. Jedna z najpotężniejszych form modlitwy. Dlaczego? Bo niesie ze sobą dwa duchowe efekty. Pierwszy polega na tym, że wszystko, za co dziękujesz Najwyższemu, zaczyna się w twoim życiu pomnażać. Dziękujesz za zdrowie, będzie go więcej. Za pieniądze przybędą. Za pracę stanie się lepsza. Za rodzinę i relacje będą się poprawiać. Za mieszkanie polepszy się. Za wszystko, za co dziękujesz, otrzymasz więcej. Dlatego zawsze dziękuj Stwórcy za to, co masz. Drugi efekt jest równie niezwykły. Wdzięczni ludzie otrzymują dodatkową energię od Boga. K. Każdy z nas rodzi się z określoną ilością osobistej energii, wystarczającą na całe życie, jak bateria w telefonie, która stopniowo się wyczerpuje. Dlatego dzieci mają jej dużo, a dorośli z wiekiem mniej. Jednak wdzięczność otwiera czakrę korony i pozwala połączyć się z energią Stwórcy. Wtedy osobista energia się nie zużywa, żyjesz boską siłą. Dlatego ludzie wdzięczni i pozytywni są pełni życia i światła, natomiast ci, którzy są niewdzięczni, tracą energię, a ich oczy gasną. Wdzięczność to cud, to dar. Osobiście modlę się modlitwą wdzięczności każdego poranka. Dziękuję za zdrowie, za pracę, którą kocham, za finanse, za rodzinę, za spokojne niebo, za jedzenie, za opiekę i obecność aniołów. Wszystko, za co dziękuję, wzrasta. Teraz chcę dać ci chwilę. Zatrzymaj się i zacznij dziękować. Już teraz. Powiedz, dziękuję ci Najwyższy za zdrowie. Dziękuję za zasoby, za finanse, za chleb, wodę, dach nad głową, za pokój, za aniołów, którzy mnie chronią, za rodzinę, za bliskich, za nauczycieli, dzieci i rodziców. Dziękuj z serca. To jedna z najsilniejszych i najskuteczniejszych modlitw, a twoje życie zacznie się zmieniać od chwili, gdy zaczniesz być naprawdę wdzięczny.